Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika, z Shipwreckta. Teraz, który ja miałam się świat? Chyba ten pierwszy. <laughs> Już nie pamiętam. Dobrze, zapamiętam. Na ostatnim save'ie, w sensie ostatni ten to jest save odcinkowy. Ściszyłam trochę muzyczkę, mam nadzieję, że będzie lepiej, ponieważ um, sama zauważyłam, że troszeczkę głośno było um, po ostatnim odcinku. Um, nikt tego nie pisał, ale moim zdaniem było za głośno, więc ściszyłam. O, przepraszam, ale mnie przytknęło. Kawę sobie piję mrożoną i no niestety, jak to kawa. U mnie ostatnio jakby ja piję każdą możliwą kawę, nie? Nie mam jakby problemu z wypiciem czarnej, jak i rozpuszczalnej i żadna z nich na mnie nie działa. Mm, ale ostatnio odkryłam, że kawa rozpuszczona w mleku dosłownie, bo e, robię sobie tak malutko kawy i zalewam to mlekiem, jest mega dobre. Um, zapomniałam wam wrzucić e, linku do poprzedniego odcinka, nie martwcie się, zrobię to w końcu. A sobie przypo- o, teraz sobie przypom- przypomniałam, to to zrobię, um, jak nagram ten odcineczek. A plan jest taki, że dzisiaj trzy dni, a taki jak zrobiłam wczoraj na Shipwreckcie zwykłym, a w końcu jak się ogarnę, to zacznę losować ruletką ilość dni, um, które będę dla was nagrywać od trzech do pięciu. Chociaż tutaj to pięciu możemy nie wytrwać. Na wstępie sobie pozbieram trochę żarcia, trochę trawy. Zobaczymy, jaka wyspa, bo e, jeśli będzie fajna, to na początek się tu osiedlimy. Po prostu nie będę kombinować tak jak ostatnio. Mm, najważniejsze, że różne pochodnie mamy, najważniejsze są muszelki, jest plaża, jest bardzo ładnie. Kamień jest i w ogóle, więc um, może być naprawdę dobrze. Um, więc co? Ja sobie tutaj poodkrywam, pozbieram i odezwę się do Was, jak e, myślę, odkryję całą wyspę, bo nie ma sensu, um, wiecie, żebyście słuchali mojego takiego e, a, m, a, jakby, no bez kitu. E, są ciekawsze rzeczy, których możecie posłuchać, a ja skrócę odcinek w ten sposób do absolutnego minimum i e, ja już chyba zacznę zbierać mimo wszystko kamień na zrobienie większego ogniska. To będzie dobry pomysł, stałego ogniska. I w sumie zrobienie takiego stałego ogniska na przykład na każdej wyspie nie byłoby złym pomysłem. Mm, ponieważ gdyż iż, a dzięki temu w razie takiego przypadkowego rozbicia się na jakiejś wyspie, e, bo celowo myślę, że nie będę się na żadnej e, rozbijać w cudzysłowie, mm, no to a będę mogła liczyć na na przykład skrzynkę obok takiego ogniska z paliwem, paliwkiem. Okej, okej, mamy krzak y, jedzenia, więc jest gituwa, ale to jest bardzo dużo czareczków, więc na czareczkach też byśmy pożyli, I guess. Mm, teraz tak, zabrać czareczki. Zabrała, dobra. Już się bałam, że walnie w to. Mm, nie zamierzam tego robić, ponieważ te mm, kamienie niepozorne są bardzo, e, bardzo, bardzo życiodajne, mogę tak to nazwać, a w końcu zatykowałam się. Dobra, zbieram, zbieram, ja się zaraz do Was odezwę.
Chciałam się przyznać, że taki mały fail mi się zdarzył, um, ponieważ siostra do mnie napisała i zdecydowałam, że jej odpiszę akurat kiedy nagrywam, chociaż wiem, że tego nie wolno, czyli nie wolno minimalizować tej aplikacji, ale miałam nadzieję, że e, nic się nie stanie. No i gra się skraszowała. No i tyle z tego, że muszę zaczynać od nowa. Mm, ale spokojnie, będą trzy dni, tak jak obiecałam i już Wam mogę powiedzieć, obeszłam całą wyspę w ciągu jednego dnia. Zostajemy tutaj, po prostu jak ciul zostajemy, bo jest zajebista mapa, wszystko tu jest, co potrzebuję. Pająki sobie przyniosę, jak będę potrzebowała, tak pilnie, pilnie. Są um, węże, więc na węże napuścimy Abigail i Gituwa, więc ja się biorę za odkrywanie terenu, zbieranie wszystkich surowców um, i się gdzieś rozbiję, gdzieś mniej więcej na początku naszym, um, bo jest tutaj yy, niejako bezpiecznie od tych yy, wszystkich upiorków, które mogą nas tu spotkać, yy, więc myślę, że to będzie um, odpowiedni wybór. Yy, no i co, no ja się już odezwę, jak naprawdę już przebiegnę całą wyspę, odkryję wszystko od A do Z, to może być nawet pewnie połowa dnia drugiego. Postawię sobie, ale to już myślę na wizji, ognicho i, i będziemy funkcjonować, ale na razie będę zbierała po prostu absolutnie każdy, każdą rzecz, bo się bardzo mocno przydadzą i się zastanawiam, czy po prostu nie będę sobie w międzyczasie robiła zapisów jakichś, um, bo moja siostra może do mnie zadzwonić albo napisać i nie chcielibyśmy kolejny raz tego faila e, i tego, że ja poświęcam na to dwadzieścia minut, a w tym czasie mogłabym inne rzeczy, nie wal tego kamienia robić. Um, także to już poza kamerką, ja się odzywam do Was, jak skończę odkrywać całość. Udało mi się um, obkrążyć całą wyspę pięknie, jeszcze przed nocą, więc wyspa jest przeogromna i przepiękna. A dlatego zostajemy tu i się dok- dokładnie się zastanawiam jeszcze, w którym miejscu się osiedlimy. Um, właśnie stwierdziłam, że chcę pierwszego dnia już sobie tu obtegować. Może nad tym, żeby wiecie, hmm, ja sobie tu obejdę, zobaczę, czy gdzieś tu blisko są jakieś węże. Bo jeśli ich tu nie ma, to mogę się tu bezpiecznie przy tym osadzić. Halo, jakieś węże tu są. Tu mogą być w tym krzaku. Dobrze widzę? Tam są, w tamtym krzaku. Hmm. Nawet będzie można to wytępić, jakby mi to przeszkadzało w sumie. Dobra, myślę, że gdzieś, no dosłownie w punkcie naszego startu się tutaj pięknie osiedlimy i będzie chwila, moment. To jest nieopłacalne to ognisko. Zapomniałam. Piach, a to jak się robiło? Halo, co to jest? Proszę, powiedzcie mi, co to jest, jak to się robiło. Nie, czekajcie. To się jakoś robiło, tylko absolutnie nie wiem jak, nie pamiętam jak.
I absolutnie nie pamiętam gdzie. Halo? Błagam, pomóżcie, co to jest? Nawet nie mogę sobie kliknąć? Pływający, co to jest? Nie to. To już mam zrobione, dobra. Wapień. To się robiło z koralowców? Tylko pytanie, gdzie? Nie, to piłeczka. To sobie mogę zrobić, ale kij taki jest do tego backpacka. Hmm. Tu jest morska skrzynia. Zamek z piachu. Kurde, nie fajnie, nie fajnie. Zapomniałam, że muszę się już bardzo mocno szykować, zacząć sobie robić podłogę drewnianą. No dobra, dobra, dobra. Wstępnie to zostawię tu. Potem się to jakoś ogarnie. A dobra, to przepiekę czareczki. Zjemy chyba czareczki. A i co ja zrobię? Pójdę pościnam. Pościnam czy nie pościnam? Co ja zrobię? Pójdę poodkrywać teren i pościnać trochę drewna. Myślę? Albo nie, bo ja i tak potrzebuję to złoto, kurde, i koralowce. No to pójdę pościnam bambusa i pościnam... Co pościnam? Halo? Co to jest? O, te pno, o, pnącze, dokładnie. Um, I wtedy... I zrobię oczywiście zapasową łódkę i wtedy sobie... Um, you know what I mean, tak? Popłyniemy i poszukamy potrzebnych nam surowców. Okej, mamy zrobione już wszystko. Troszeczkę strach płynąć, że tak powiem, z taką ilością surowców. No trudno. E, Okej. Kolejna zrobiona. Lecimy w takim wypadeczku. Wypadeczku, dokładnie wypadeczku. Mhm. Popłyniemy w tę stronę. I wiecie co, ja już po drodze zacznę zbierać te mm, glony na stiki, na małże. Wodorosty, dokładnie to chciałam powiedzieć. Um, gdzie się je mogło robić? Pewnie w jedzeniu, tylko nie w tym. Przepraszam, a matko. Nie cierpię kichać. To znaczy kichnięcie jest spoko, bo przynosi ulgę, ale wiecie, co mam na myśli. Mm, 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 ta radość. Ech, to wiecie co, ja popłynę jednak w dół. O, butelka, siema. Jednak popłynę w dół, nie będę płynęła pod prąd, bo mi się nie opłaca. Czyżby tam było to, że ja potrzebuję? Yep. I nawet o, ile rybków, jak ja bym chciała tu połowić. Ach, pięknie by to było. Dobra, lecimy. Zbijamy wszystkie koralowce, ponieważ są one potrzebne do mnóstwa rzeczy. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą, więc zbijamy wszystko. Koral, hehe, jak lody. <laughs> E, czemu ty płyniesz? Masz wbić koral. No tak, chciała go pewnie e, zabrać. Jak widzicie, troszeczkę zdrowie mi się um, upadło, <laughs> że tak powiem, um, ponieważ gdyż iż walczyłam z wężami, bo zbierając pnącza trafiłam na to wężowe coś tam, stwierdziłam, że co ja tam się będę obawiać i no, nie obawiałam się i przez to e, oberwałam trochę, ale nie są jakieś silne te węże, muszę przyznać. Takie, bym powiedziała, średnie. Niemniej jednak, no, żyćko mi. O, teraz! Jak na złość teraz mogę kwiatka roztegować. Nie no, fajnie. Fajnie, naprawdę. Zostało mi pięć procent. O, shit and happen. Shit and happen, dosłownie. Czekajcie. Ja sobie pierdyknę tego kilowka, żeby już mieć na zaś. Um, żeby potem nie było przykrej sytuacji pod tytułem brakuje mi flinta na kilofa i nie mogę go wykopać. Jaka piękna ośm... A, znowu wy. Jaka piękna jest tamta, ale tamtą to tylko i wyłącznie z pomocą Abigail, bo bez Abigail możemy skończyć trochę nieciekawie. Dobra, dobra, dobra. Um, wodorostów nie będę w sumie zbierać. Ofelia, jesteś tam, nie mogę z niej. E, jakie urocze psiaki wodne. Przyjrzyj się ławica. Nie, nie, na razie nie, nie będę się przyglądać. Na razie płyniemy w poszukiwaniu jakiejś innej wysypki. Ale byłby przypadek, jakbym teraz znalazła wulkan bez znalezienia. Um... A f... Dlaczego ty? Nie chciałam ciebie spotkać, ani ciebie też. O nie. Czy to jest do przeniesienia się? Nie. To znaczy te potworki są bardzo cenne. Ale... Hmm. Stać mnie na maczetę? Stać mnie. Fuck. Dobra, dobra, dobra. Walczymy. Walczymy, bo one są mi potrzebne. Chodź. E, chodź już, chodź, cwaniaczku. Gdzie mnie wypinkalasz? No szybko, szybko. A, nie zrobiłam w końcu. Utopią mnie. A, kurdenkę. No, bo ja, ja muszę tamtego dorwać. Muszę go po prostu dorwać. Już za dużo mu życia sp- Wracaj, tchórzu. Musi być jakiś na odcinku, prawda? Eee, no wracaj, tchórzu jeden. Ty już jesteś prawie na wykończeniu. Stój. O, pierniki, udało się. Okej, mamy koła zębate, zrobimy sobie lodówkę czy coś tam.
Po co mi to było? Pół łódki straciłam tylko. <laughs> Taki optymizm ze mnie bije. No trudno. Nie będę się na razie z tamtymi biła. Króliś, co ty ode mnie chcesz? Królik mi chodzi pod nogami. Pięknie, pięknie, pięknie. Żeby tylko do kabli nie poszła, bo to już nie będzie. Nie, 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 nie. Nie, nie, ona za dużo życia zabiera. Ale jakie one są piękne. Abi, błagam. Przecież ja mogłam zabić Abi. A, pff. Wait, gdzie ja płynę? No w nocy płynę. No chyba mnie coś boli. Teraz dopiero zwróciłam uwagę, że... Dobra, szybko w pierniki, w jakiś... Jest tu coś? O, przynajmniej bezpieczne miejsce, gdzie fale nie docierają. Nie musi to być brzeg, wystarczy, że tu nie ma fal. Ale jest... O, moje ukochane miejsce na ziemi. Ja tu mogę zostać. Na zawsze. Tak tylko wam powiem. Kocham to miejsce. Bo jest tu obornik. Czemu tak mało? Srajcie więcej, halo. I ja tutaj po prostu kocham to miejsce, ja już tu mogę zostać, ale na razie nie zostajemy. Kurde, muszę wyrzucić kupę, czekajcie, bo potrzebuję, potrzebuję pochodni, exactly. Pochodnia do ręki. I przeczekamy noc i wtedy... Fuck! Czemu? Świeć! A, jak się wystraszyłam. Okej, mamy dzień y, trzeci, ostatni. Kiedy to? Nie mam czego wyrzucić. Dobra, pochodnię zrobię nową, nieważne. Pochodnię powiedziałam, chcę wyrzucić, bo zrobię sobie nową. E, papa? Titanic? Hmm? Jak po prostu tak utonęła? Ja rozumiem, że ona jest ciężka, ale prawa fizyki w grze nie istnieją, w grach. Ogólnie. Halo? Kto na to zezwolił? O nie! O tak. Mamy... E, jakim cudem wychodzicie po lądzie? Zaraz wam powiem, co, o co mi chodziło z tym o nie. Mhm. Mhm. Właśnie z tym mi chodziło o nie. To jest bagno, moi państwo. Dokładnie, czeka mnie przykry koniec. Nasza postać doskonale wie. Na te śmierdzące tam bańki trzeba bardzo mocno uważać, um, ponieważ gdyż iż yy, zatruwają. Tak dla tych, którzy nie wiedzą, bo wiem, że część z was nie grała w Shipwrecked, dlatego moim zdaniem przez właśnie tę truciznę Shipwrecked jest najtrudniejszą częścią. <gasps> Mamy tutaj coś. O kurde. Aglomeracja tutaj normalnie cała.
Dobra, dobra. I jeszcze ławica. No pięknie, pięknie. Podoba mi się ten teren. Aż żałuję, że tam zaczęłam się osiedlać. Ale to... O shit. Jak tu jest dużo różnorodności. Jeszcze nie jest za późno, żeby zmienić miejsce zamieszkania, prawda? Prawda. Jeszcze żeby udało się tu budować, to już był w ogóle, byłby w ogóle cud. Ale wielkie te bagna. Ua. Dobra, ja sobie to opłynę na razie w sumie. W poszukiwaniu e, złota bardziej niż e, ten. Chociaż takie złoto to prędzej się kryje w... Kurczę, kryje się w... Przepraszam. Nienawidzę ziewać. Prędzej kryje się w um, dżungli niż na takich tych. Ale opłynę sobie tak czy siak, żeby mieć e, pojęcie o tym, jak to jest wielkie. A jest przeogromne. To jest po prostu złoto. Patrzcie na ten kompleks. Ja nie wiem, czy nasza wyspa się w ogóle do tego umywa. Tam sobie zrobiłam niby, kurczę, ognicho. Dobra, nieważne. Tam zrobiłam ognicho, ale tu się będziemy... No, przesuń się. Tu się osiedlamy. Myślę, że gdzieś... Hmm, tam małpiszony trzeba będzie je wytępić po prostu. Um, gdzieś, może tutaj. Poodkrywam wyspę i zobaczymy. Ale nie za długo, prawda? Ponieważ trzeci odcinek się kończy. Ja sobie tu szybko dookoła przebiegnę. Czekajcie, może ja zjem. O, zjemy ładnie i, i, i wtedy przebiegnę dookoła cały, całą wysepkę, na ile dam radę. Halo, nie wiem, co mi się wyłączyło. I zobaczymy. Jednak wiecie co, znalazłam kolejny głaz ze złotem, więc zbieram złoto od razu. Tak myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. I cofnę się też po tamten. Tylko żeby zdążyć przed, wiecie czym, przed mrokiem. Chociaż mogę już też Abi zrespić. To by było spo... Ja pierniczę, jaka to jest plan... Nie, tu zostaje, to jest plantacja po prostu dobra. Pięknie tu jest po prostu. Gituwa, zostajemy. C. Ja mówię ci, o, siema, motyl. Dobrze, wodoroście na razie cześć. Motyl jest mimo wszystko ważniejszy z powodu mojego uszczerbku. Co? Tylko osiem daje? Ale bida z nędzą w tym yy, shipwreckcie. Ogólnie tutaj... O, tam jest złoto u góry, widzicie to? Ja tam muszę biec. Ja tam pobiegnę.
Chociaż czuję, że to podstęp. Ja pierdziu, ile złota zostaje tu na menu. Znaczy złoto mi się już nie zrespi, ale wyspa jest piękna. No. Tak czuję, że tam po prostu czuję w kościach, że tam będą pająki u samej góry. Mamy małpiszony, których się trzeba pozbyć. Jest genialnie. Mamy Abi, która nam w tym pomoże. Najważniejsze to się teraz nie poddawać. <laughs> Bo jak się poddam, to będzie już po ptokach. Więc teraz musimy pozbierać tego złota na tyle, żeby mieć na maszyny, plus jeszcze na e, piorunochron, który jest e, niezbędny. Tutaj mamy naszą piracką papuszkę. Wielki łeb. No co ty nie powiesz? Chciałabym tą papuszkę mieć na własność w klatce. Ale to może jeszcze kiedyś. Na razie dochodzimy do tych przebrzydłych zdrajców yy, rzucających kupą i po prostu wszystkim, czym się da i zabierających wszystko, co się da. Okej. Nasionka. Nie mogę go podnieść teraz. Z, a weź ty, kuźwa, kuźwa. Nasiono to sobie weź, ale wypier... Niczym z tym. Mm, ale do zrespienia Abi będę potrzebowała innego jednak stworzonka, które nie będzie mnie prześladowało. Tylko które ładnie pozwoli się zabić. Um, tam. A, to są te małpy, które mijałam. Spoko, dobra. Dobra, dobra, dobra. Plus jest taki, że są jedyne małpy. Więc... No, jak się je wybije, to się zrespią potem. Więc nie ma y, straty. Chodź tu, małpiszonie. Mhm. Jeszcze je sprowokuję do rzucenia kupą, ale będzie. No co? Czekam na waszą kupę, możecie rzucać śmiało. Czekajcie, ja sobie tu odkryję. Na pewno nie będę gdzieś tu. Chociaż tu u góry jest fajnie. Hmm. Ale znowu są te małpy. O jakie szczęki. Normalnie podróbka rekina. I w sumie przez te małpiszony nie będę mogła normalnie krabów, krabów łowić. Hmm. Czy wy mi będziecie zjadać z kamieni? Weź wypinkalaj mi stąd, małpa. Rzucisz kupą? Chyba nie rzuci. Um. Siema! Którą? Którą pokonać? Dobra. Nie mam co zrobić z ekwipunkowymi rzeczami. A! Nie, tu są węże. O, bijcie się, bijcie się dokładnie. Tam jest bardzo fajnie. Um, hmm. To może jednak u góry się <laughs> stykuję. Um, bo jednak y, węży nie chcę mieć za sąsiadów. Sąsiadów, czy jakkolwiek tego nie nazwać. Zjedz. Proszę cię, zjedz. Halo. Zjedz te...
Nie upuść. Nie upuść. Halo, jak mogę jej to dać? O! Sys. Dobra. Mm. Gdzieś tu? Albo gdzieś tu? Tu jest spoko, chociaż pszczoły mnie będą denerwować, a to sobie zrobię ul. Więc <clears throat> ja dziś, za dzisiaj dziękuję za oglądanie odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. Um, może jeszcze maszynę pierdyknę na szybko? Nie wiem, jakoś tak. Wiem, że to jest mała palma, ale na szybkiego maszynę. I będziemy mogli zacząć następny odcinek od zrobienia piecyka. To jest myśl. Chcę to móc mieć, zjeść. O, widzicie? Tu. No, postaw. Jak się wystraszyłam. Nasiona zjedz raz. Na razie pochodnie sobie zrobimy taką hop. A, zaraz mi coś zabije. Dobra. I co? Do usłyszenia w następnym. Cześć, pa pa!